Zarówno Mateusz, jak i Ewelina i Daniel od małego uczyli się bardzo dobrze. Nie sprawiali swoim rodzicom żadnych problemów wychowawczych. Wiedzieli, że ich głównym obowiązkiem jest nauka i starali się go wypełniać. Jednak z biegiem lat każde z dzieci zaczynało widzieć dla siebie inną rolę, inny scenariusz na swoje przyszłe życie, który niekoniecznie pokrywał się z tym, czego oczekiwali od nich rodzice. Najmocniej odczuwał to Mateusz, który już jako 25-letni mężczyzna chciał inaczej kierować swoim życiem. Jak zakończy się ta chęć niezależności? Zostań i posłuchaj. Jest październik 2017 roku. Znajdujemy się w Falenicy, osiedlu znajdującym się w dzielnicy Wawer w Warszawie. To właśnie tutaj, w okazałej willi na zamkniętym osiedlu przy ulicy Walcowniczej, mieszka małżeństwo Krzysztof i Monika. Mężczyzna mieszkał tu od dziecka. Dom zbudowali jego rodzice, którzy po wyprowadzce z Warszawy podarowali synowi swoją posiadłość, by ten mógł razem ze swoją przyszłą żoną tworzyć swoje własne miejsce na ziemi. I tak oto od 25 lat Krzysztof z Moniką mieszkali w okazałym domu na południu Warszawy. Małżeństwo wspólnie wychowywało trójkę dzieci, które mieszkały razem z nimi. Ich pociechy to 25-letni Mateusz, 22-letnia córka Ewelina i najmłodszy 16-letni Daniel. Ludzie z okolicy wiedzieli, że rodzina jest zamożna. Krzysztof i Monika mieli wyższe wykształcenie, które przełożyło się na świetnie płatne prace, dzięki którym mogli pozwolić sobie na wysoki standard życia. Często podróżowali za granicę, zwiedzali wiele miejsc na całym świecie. Krzysztof był inżynierem, a dokładnie konstruktorem budowlanym. Ukończył Politechnikę Warszawską, a później został przedsiębiorcą i otworzył własną firmę projektową. Był też wiceprezesem spółdzielni mieszkaniowej. Monika natomiast pracowała w pobliskiej szkole podstawowej jako ceniony pedagog. Rodzina G uważana była za spokojną i kulturalną. Co niedzielę chodzili wspólnie do kościoła. Krzysztof zawsze przywitał się i zamienił kilka słów z sąsiadami, których spotykał. Monika również była bardzo otwarta, sympatyczna. Uśmiech nie schodził jej z twarzy. Jednak od pewnego czasu w domu rodziny G dochodziło do głośnych awantur, których świadkami mimowolnie stawali się sąsiedzi. Kłótnie wywiązywały się między Krzysztofem a jego najstarszym synem, Mateuszem. Zarówno Monika, jak i jej mąż przywiązywali dużą wagę do tego, by ich dzieci dobrze się uczyły i zdobywały kolejne tytuły naukowe.
Wiedzieli ze swojego doświadczenia, że wykształcenie wyższe może pomóc im w znalezieniu dobrze płatnej pracy, która mogłaby zagwarantować ich dzieciom spokojne i dostatnie życie. Zarówno Mateusz, jak i Ewelina i Daniel od małego uczyli się bardzo dobrze. Nie sprawiali rodzicom żadnych problemów wychowawczych. Wiedzieli, że ich głównym obowiązkiem jest nauka i starali się go wypełniać. Jednak z biegiem lat każde z dzieci zaczynało widzieć dla siebie inną rolę, inny scenariusz na swoje przyszłe życie, który niekoniecznie pokrywał się z tym, czego oczekiwali od nich rodzice. Najmocniej odczuwał to Mateusz, który już jako 25-letni mężczyzna chciał inaczej kierować swoim życiem. Był studentem informatyki na Politechnice Warszawskiej i pomimo, że znał 5 języków obcych i był bardzo dobrym uczniem, to od pewnego czasu czuł, że wszystko, co robi, jest podyktowane tym, czego chcą od niego najbliżsi, a nie tym, czego on sam chce. Rodzice Mateusza jednak nie rozumieli potrzeb syna. W końcu według nich chcieli dla niego jak najlepiej. Byli sami świetnym przykładem na to, jak ciężka praca, ale i wykształcenie może ułatwić życie i zagwarantować bezpieczeństwo finansowe. Duży nacisk ze strony rodziców sprawił, że Mateusz zaczął zamykać się w sobie. Popadał w stany depresyjne, które próbował łagodzić, uczęszczając na terapię. Do tej pory mężczyzna miał w indeksie same piątki. Jednak od pewnego czasu zaczął mieć coraz gorsze oceny. Znacznie opuścił się w nauce, co niezmiernie denerwowało jego rodziców i było powodem głośnych awantur. W październiku 2017 roku mężczyzna zdecydował, że rzuci studia. Nie miał stałej pracy, więc decyzja Mateusza była dla Krzysztofa i Moniki dużym zaskoczeniem. Nie ukrywali oni rozczarowania postawą syna. Od kilku dni był to główny powód ich kłótni. Ojciec codziennie zarzucał Mateuszowi, że jeszcze nic w życiu nie osiągnął, że nie ustatkował się, że nie ma pracy, nie studiuje. Monika prosiła syna, by ten przemyślał jeszcze raz swoją decyzję i aby wrócił na uczelnię. Jednak Mateusz był pewny, że dobrze zrobił. Chciał układać sobie życie według własnych zasad, a nie według rozkazów rodziców. Atmosfera w domu rodziny G była napięta. Żadne argumenty, które próbował przedstawić Mateusz, nie działały ani na Krzysztofa, ani na Monikę. Sąsiedzi komentowali między sobą awantury, jakie miały miejsce u rodziny G. Nieraz słyszeli, jak małżeństwo wydziera się na Mateusza coraz częściej i coraz głośniej. Wiedzieli, że chłopak musiał zawieść ich oczekiwania. Jednak tragedii, która miała nadejść, nikt się nie spodziewał.
We wtorek 17 października 2017 roku o godzinie 17 sąsiad rodziny G, pan Zbigniew, jak co dzień oglądał popołudniowe wydanie wiadomości w telewizji. Jego rytuał przerwało skaczące na ścianie niebieskie światło. Szybko zrozumiał, że na osiedle musiała wjechać właśnie karetka albo policja. W pośpiechu wyszedł z domu i zobaczył na ulicy grupkę swoich sąsiadów. To od nich dowiedział się, że z domu rodziny G było słychać głośną awanturę, a następnie przeraźliwy krzyk. Zawiadomili więc natychmiast policję. Na miejsce przyjechali funkcjonariusze z miejscowego komisariatu. Sąsiedzi oraz policja wpatrzeni byli w Ewelinę, która wychodziła właśnie z domu cała zalana krwią. Za nią szedł Daniel. Sąsiedzi od razu podbiegli do nastolatków, jednak nie dowiedzieli się niczego. Daniel nie mógł wydusić z siebie żadnego słowa. Bełkotał tak, że nikt go nie rozumiał. Ewelina była opanowana i powiedziała tylko, że nic nie powie. Daniel otworzył bramę i policja natychmiast skierowała swoje kroki do wnętrza willi rodziny G. Widok, jaki zastali, był przerażający. Krew była dosłownie wszędzie. Na kanapie w salonie znaleźli zakrwawionego Krzysztofa, natomiast na balkonie w kałuży krwi leżała Monika. Obydwoje nie dawali żadnych oznak życia. Próby reanimacji nie przyniosły rezultatu. Małżeństwo już nie żyło. Policjanci będą wspominać później, że takiej makabry jeszcze nie widzieli. Przyczyna zgonu była widoczna na pierwszy rzut oka. Zarówno Krzysztof, jak i Monika mieli wiele ran kłutych, najprawdopodobniej od noża. Funkcjonariusze na posesji zatrzymali Mateusza. W ręce trzymał zakrwawiony nóż. Zdążył tylko powiedzieć, że stracił nad sobą panowanie, bo nie mógł wytrzymać presji rodziców, którzy zarzucali mu, że niczego jeszcze w życiu nie osiągnął. Byli niezadowoleni, że nie skończył studiów, nie znalazł pracy i się nie usamodzielnił. Policjanci zakuli go w kajdanki i zaprowadzili do radiowozu. Mateusz szedł z głową spuszczoną na dół, patrzył tylko pod nogi. W międzyczasie na miejsce zbrodni przyjechali prokuratorzy w celu ustalenia dokładnych okoliczności tragedii. Ciała zamordowanych zostały przewiezione do zakładu medycyny sądowej. Rodzeństwem Mateusza do czasu przyjazdu policyjnych specjalistów zaopiekowała się sąsiadka, która była psychologiem. Śledczy do 6 rano następnego dnia prowadzili czynności.
Zabezpieczyli ślady, m.in. kilka noży oraz odciski palców. Przesłuchiwali świadków, m.in. sąsiadów zamordowanego małżeństwa i znajomych podejrzanego ze studiów. Wszyscy byli w szoku. Nikomu nie przyszłoby nawet do głowy, że coś takiego może się w ich okolicy wydarzyć. 2 dni później, 19 października, Mateusz G. został przesłuchany przez prokuratora Prokuratury Okręgowej Warszawa-Praga. Mateusz G. w prokuraturze usłyszał zarzut podwójnego zabójstwa. Podejrzany w chwili dokonania morderstwa był trzeźwy. Nie był pod wpływem żadnych substancji psychoaktywnych. Nie był również wcześniej karany. Śledczy skierowali też wniosek do sądu, żeby zastosować wobec 25-latka środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztu na okres 3 miesięcy z uwagi na grożącą podejrzanemu wysoką karę oraz z uwagi na obawę matactw. Za to przestępstwo groziło mu od 8 lat więzienia, nawet do dożywocia. Mężczyzna nie przyznał się do zarzucanego mu czynu. Odmówił również składania wyjaśnień. Nie chciał odpowiadać na żadne pytania. Milczał podczas całego przesłuchania. Podczas rozmowy z prokuratorem był spokojny. Nie okazywał żadnych emocji. Zeznań nie złożyło wcześniej także jego rodzeństwo. Mieli do tego pełne prawo, ponieważ kodeks postępowania karnego dopuszcza taką możliwość, gdy z zarzutami mierzy się krewny świadka. Choć zeznania Eweliny i Daniela mogły być kluczowe z uwagi na fakt, że byli oni naocznymi świadkami zabójstwa małżeństwa. Tego samego dnia przyszły jeszcze wstępne wyniki sekcji zwłok. Przyczyną zgonu zarówno u Krzysztofa, jak i u Moniki miało być wykrwawienie spowodowane ranami kłutymi, które zostały zadane ostrym narzędziem, prawdopodobnie nożem. Dopiero przeprowadzona wizja lokalna pozwoliła na ustalenie, co tak naprawdę wydarzyło się w domu rodziny G 17 października 2017 roku. Między Mateuszem a rodzicami znowu miało dojść do awantury. Krzysztof i Monika mieli pretensje do syna, że ten rzucił studia. Ojciec zaczął znowu zarzucać synowi, że nie pracuje, nie skończył studiów, nie ustatkował się i jest na ich utrzymaniu. Tamtego dnia Mateusz już nie wytrzymał. Coś w nim pękło. Rozwścieczony chwycił za nóż kuchenny i zadał 6 ciosów Krzysztofowi, który leżał na kanapie. Uderzał wprost w klatkę piersiową. Monika rzuciła się na pomoc mężowi, chciała uspokoić Mateusza, jednak ten zaczął ranić nożem również i ją. Kobieta zaczęła uciekać, ale gdy znalazła się na balkonie, Mateusz dopadł ją i zaserwował jej serię ciosów nożem. Zdążyła tylko wydać z siebie przeraźliwy krzyk, który zaalarmował sąsiadów. Wszystko to działo się na oczach Eweliny i Daniela. Widzieli, jak ich brat pozbawia życia mamy i taty. Starali się, ale nie byli w stanie powstrzymać wzburzonego Mateusza. Córka pary próbowała pomóc rodzicom. Krzysztof niestety już nie żył. Ewelina próbowała reanimować Monikę, jednak nie przynosiło to skutku. Jej ciało zaczęło pokrywać się krwią wykrwawiającej się matki. Na miejsce zdarzenia przyjechała policja oraz karetka zawiadomiona przez sąsiadów rodziny. Przerażony Daniel wprowadził ich do środka. Ratownikom nie udało się uratować Moniki. Przekazują więc policji informację, że w domu znajdują się zwłoki dwóch osób. W domu było tak dużo krwi, że oględziny miejsca zbrodni trwały aż 12 godzin. Mateusz zostaje zatrzymany przez funkcjonariuszy na posesji. Miał on ostrzyć noże. Nie wiadomo więc, czego jeszcze chciał dokonać. Podczas przeprowadzonego postępowania wobec Mateusza zapadła decyzja, aby podejrzany został poddany specjalistycznym badaniom przeprowadzonym przez biegłych psychiatrów. W przypadku domniemanych morderców zlecenie opinii psychiatrycznej odbywa się według standardowej procedury. Specjaliści zapoznają się z aktami sprawy, spotykają się z podejrzanym, zadają mu pytania i obserwują jego zachowanie. Mężczyzna był obserwowany przez kilka tygodni. W maju 2018 roku prokuratura otrzymała opinię na temat oskarżonego. Wynika z niej, że Mateusz G. w chwili popełnienia obu przestępstw miał zniesioną poczytalność. Nie był zdolny do rozpoznania znaczenia swoich czynów oraz pokierowania swoim postępowaniem. Ponadto Mateusz G. jest osobą o wysokim stopniu inteligencji oraz stwierdzono, że w jego przypadku zachodzi wysokie prawdopodobieństwo popełnienia podobnych bądź takich samych czynów w przyszłości. Biegli rozpoznali u niego skomplikowane zaburzenia psychiczne. Dziennikarzom zajmującym się sprawą Mateusza udało się nieoficjalnie ustalić, że tymi zaburzeniami miały być urojenia. Prokurator w opinii dotyczącej poczytalności Mateusza G. nie dopatrzył się nieścisłości ani też wewnętrznych sprzeczności. Nie ma więc potrzeby, by zlecać kolejną opinię w tym zakresie, jak było m.in. w przypadku Kajetana Poznańskiego. Uznanie podejrzanego za osobę niepoczytalną w zasadzie zamyka śledztwo. Osoba, która nie była świadoma tego, co robi, nie może w myśl polskiego prawa zostać skazana na karę więzienia. W przypadku Mateusza byłaby to prawdopodobnie kara dożywotniego pozbawienia wolności. Prokuratura złożyła wniosek do Sądu Okręgowego Warszawa-Praga o umorzenie postępowania. Zasugerowała również umieszczenie 26-latka w zamkniętym zakładzie psychiatrycznym. Sąd podczas zamkniętego posiedzenia wydał wyrok w sprawie Mateusza G. i przychylił się do prośby oskarżyciela posiłkowego. Na jego wniosek sędzia umorzył postępowanie i zdecydował o umieszczeniu oskarżonego w ośrodku specjalistycznym. Bardzo prawdopodobne jest zatem, że Mateusz resztę życia spędzi w zakładzie zamkniętym. Na opuszczenie przez niego murów takiej placówki może zgodzić się tylko sąd. Jego decyzja zapadnie na podstawie kolejnej opinii biegłych psychiatrów. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że większość z Was nie słyszała o tej historii. Ja w sumie dowiedziałam się o niej przez przypadek, gdy szukałam informacji na temat innej historii, innej sprawy, którą przygotowuję dla Was. Jest to krótka historia, tych źródeł może jest wiele, jednak wiele tych informacji też się powtarza, dlatego mam nadzieję, że mi wybaczycie. Nie wiem, czy takie 20-minutowe odcinki Wam się podobają, czy wolicie dłuższe. Chyba wydaje mi się, że wolicie dłuższe z tego, co zdążyłam już poczytać w Waszych komentarzach. Także na dzisiaj taka krótka historia, abyście mieli czego słuchać w tym tygodniu. A ja zabieram się za opracowywanie kolejnej sprawy i będzie ona na pewno dłuższa, ale nie chcę Wam zdradzać, co to za historia. Ogólnie już zaplanowałam sobie odcinki do końca roku, także możecie być pewni, że będą się pojawiać one dosyć regularnie. Tak średnio jest, mam zaplanowanych po 4-5 odcinków miesięcznie. Pewno będziecie mieli czego słuchać. Tyle przygotowałam dla Was na dzisiaj. Chciałabym podziękować za wszystkie komentarze, za wszystkie subskrypcje. Jest nas już 6000, także uważam to za super wynik. Od maja nagrywam. Mamy teraz początek sierpnia, także w tak krótkim czasie. Super. Chciałam podziękować też za wszystkie kawki, które mi wysyłacie. Link, jeżeli ktoś tego jeszcze nie zrobił, a chciałby tutaj postawić mi kawkę, to link zawsze przyczepiam w komentarzu. To chyba wszystko. Widzimy się na pewno w przyszłym tygodniu z nowym odcinkiem. Do usłyszenia i uważajcie na siebie.